Cześć, za mną stoi Hyundai Ioniq 6 w wersji Unique. Jest to wersja z dużą baterią i jest to wersja z napędem na 4. Jest to topowa wersja w maksymalnym wyposażeniu z baterią 77 kWh netto i 77,4 brutto. Tutaj mamy baterie polimerowo-litowo-jonowe, więc to też jest dla mnie jakaś nowość. I tym samochodem dzisiaj właśnie w tym odcinku jadę z Warszawy do Kamiennej Góry, czyli za Wrocław, na Dolny Śląsk. Przede mną trasa jakieś 500 km i zobaczymy, jak ten samochód sprawuje się. Na szczęście jest to wersja z napędem na 4 koła. Ona będzie miała niższy zasięg przez to, że ma napęd na 4 koła. Ma 325 koni, ale za to będzie bezpieczniej. No bo w górach, szczególnie w takich temperaturach i takich mrozach, jak teraz przy śniegu, przy lodzie, na pewno napęd na 4 się przyda, a w tym momencie mamy minus 4 stopnie, więc jest zimno. Przetestujemy sobie ładowanie na Ionity, a ja Was zapraszam do oglądania. Ta wersja z napędem na 4 koła kosztuje 287 900 zł aktualnie, ale jeżeli byśmy chcieli opcję z napędem tylko na tył, to płacimy 20 tysięcy mniej. Dla mnie ten samochód jest jedną wielką jeżdżącą kontrowersją, bo obok niego nie da się przejść obojętnie. Albo nam się podoba, albo się nie podoba. Ja cały czas jeszcze się zastanawiam, odebrałem go niedawno, więc moje wrażenia są takimi wrażeniami na gorąco. Z tyłu trochę wygląda jak Porsche, z przodu nie wiem jak co. Mamy tutaj lusterka zamiast kamer, z czym już się przekonałem, że ciężko jeździć, bo przejechałem już 20 km po Warszawie i nie jest to łatwe. Z kolei tutaj jeszcze wam pokażę tył. Przez to, że klapa podnosi się bez szyby, mamy tutaj mały próg załadunkowy, ale do tego jeszcze dojdziemy, bo będziemy się tutaj musieli na wyjazd spakować. Dużą zaletą tych kamerolusterek jest to, że tylko z tymi kamerami mamy najniższy współczynnik oporu powietrza wynoszący 0,21. Auto odebrałem w pełni naładowane, 33 km już zrobiłem i pozostało mi jeszcze 84%. A teraz cisnę na autostradę i zobaczymy, jak to wychodzi. Na razie zużycie bardzo duże, 29,4 kWh, ale nie oszczędzałem, bawiłem się trochę przyspieszeniami na buspasach, więc to zużycie mam nadzieję, że zaraz spadnie. Na samym początku jest naprawdę bardzo trudno się przyzwyczaić do tych lusterek, do tych kamerek, <laughs> można powiedzieć. Jest mi naprawdę bardzo ciężko. Jeździłem już Audi e-tronem i widzę dużą różnicę, bo mam wrażenie, że w Audi e-tronie ta kamera była tak bardziej, w sensie ten ekran, wyświetlacz był bardziej jakby tutaj, w tym miejscu, takim bardziej intuicyjnym. A tutaj mam cały czas tak, że patrzę za szybę na kamerę i oczekuję, że tam zobaczę, co jest z tyłu i po prostu wiecie, to jest za każdym razem, jak zmieniam pas ruchu, to jest wzrok skierowany na kamerę i dopiero potem, a, to było tutaj, no i powrót. No i tutaj upływają cenne sekundy, więc na razie dynamicznie już tak bardzo nie mogę zmieniać pasów, ale to jest kwestia wprawy, tak samo jak przyciski do kierunkowskazów w nowych Teslach. Tak sobie myślę, że jakby zrobić przyciski to zamiast zwykłych kierunkowskazów na kierownicy, do tego zrobić kamery i jeszcze wybieranie biegu z ekranu, to było w ogóle kombo, nie? I to było bardzo trudne, żeby się przyzwyczaić, ale do wszystkiego idzie się przyzwyczaić, ale do tego chyba nie chciałbym się nawet przyzwyczajać. Chyba największym konkurentem Hyundai Ioniqa 6 jest słynna Tesla Model 3 i tutaj jestem właśnie ciekaw, czy Ten samochód jest w stanie osiągnąć niższe zużycie energii niż Tesla Model 3. Może nie ten, bo tutaj mamy napęd na 4 koły. Jestem bardziej ciekaw, jak to będzie w wersji z napędem na tył, którą odbieram w przyszłym tygodniu i pewnie pojedziemy w jakąś dłuższą trasę, ale naprawdę samochód jest intrygujący i dawno nie byłem tak podekscytowany jakimś testem, tak jak tym Hyundaiem. Zobaczcie, na przykład teraz chcę zmienić pas ruchu i nie wiem, czy ja już mogę, czy nie. Mam jakiś trójkąt, ale zobaczcie, chyba nie mogę i to jest właśnie trudne w takiej właśnie dynamicznej jeździe i to teraz znowu ciężko mi oszacować jest, czy ja mogę zmienić pas ruchu, czy nie mogę. Mega trudne, naprawdę. A gdybyście widzieli moje pierwsze parkowanie tym samochodem, to byście pomyśleli, że dopiero co prawko zrobiłem, albo nawet, że nie mam prawka, bo jest bardzo ciężko oszacować te odległości. To jest naprawdę coś, do czego nie mogę się przyzwyczaić, zobaczcie. Stacja ładowania Ionity pod Łodzią nie odpaliła, bo jedna była zajęta, a druga nie działała, więc stwierdziłem, że pojadę dalej. I jadąc do Ionity, czyli do Łodzi można powiedzieć, cały czas cisnąłem ile po prostu się da. Jechałem bardzo, bardzo dynamicznie, zużycie wtedy wynosiło 26-27 kWh, no ale od Łodzi już musiałem zwolnić, bo chciałem dojechać właśnie do chaty Wielichowskiej, to jest między Łodzią a Wrocławiem i to jest ładowarka 150 kW. Stwierdziłem, że nie zatrzymuję się gdzieś po drodze, nie zjeżdżam do Łodzi, ani nie zatrzymuję się na wolniejszych ładowarkach, tylko dojadę tu, ale żeby tutaj dojechać, musiałem jechać 90 do 100 km na godzinę. No i przy takiej prędkości moje zużycie wynosi 18,4 kWh. Ostatnie 116 km jechałem właśnie z takimi prędkościami 90-100, trochę za ciężarówką, trochę wyprzedzałem ciężarówki i na 9% dojechałem tutaj. Powiem wam, że łącznie zrobiłem 281 km od ładowania. Łączny czas jazdy to jest 5 godzin 26 minut, czyli tyle moglibyście jechać, biorąc pod uwagę to, że trzeba trochę po Warszawie pojeździć, potem pojechać w trasę, no to jest naprawdę długi, długi czas. I średnia wyszła miasto, trochę po Warszawie, trochę przy dynamicznej jeździe na autostradzie i trochę przy wolnej jeździe na autostradzie 24 kWh. I z tego jestem zadowolony i to jest naprawdę, myślę, że bardzo dobry wynik. 300 km bylibyśmy w stanie bez problemu zrobić tak normalnie. Byliśmy coś zjeść i w ciągu godziny i 5 minut auto naładowało się do pełna. Witamy w Kamiennej Górze. Mam czasami wrażenie takie, że robienie filmów na temat tego, jak się podróżuje elektrykiem po Polsce czy po Europie to już w ogóle nie ma za bardzo sensu, bo ta infrastruktura tak się rozwinęła na przełomie lat. Ja na przykład teraz jestem w rodzinnym mieście, w Kamiennej Górze, gdzie pamiętam, jak 7 lat temu jeździłem Teslą, na przykład z Poznania, bo wtedy w Poznaniu mieszkałem, to po drodze miałem chyba jedną ładowarkę Supercharger Tesli w Kostomłotach. Miałem we Wrocławiu może z 2-3 ładowarki Greenwaya, które jeszcze wtedy były darmowe i tyle. I nie było więcej nic. Dzisiaj, jadąc z Warszawy tutaj, 450 km, po drodze tyle ładowarek, kilkadziesiąt, jak nie set, przy trasie i i w miastach, które mijamy, że tak naprawdę to nie jest żaden problem. Na przykład zobaczcie, kiedyś jak przyjeżdżałem do Kamiennej Góry, to musiałem kombinować albo naładować się w Kostomłotach do pełna, tak żeby wystarczyło i żeby jeszcze można było pojeździć tutaj po rodzinie i potem wrócić do Kostomłotów, a dzisiaj na przykład mamy tutaj, co prawda jedna, ale jest taka stacja ładowania AC, więc idealnie na spacerek rano i wieczorem, żeby zostawić tutaj auto, które mocno dosyć zamarzło. Dojechałem tutaj na 50% około, doładowałem 36 kWh, czyli takie doładowanie tutaj do pełna kosztuje, będzie mnie kosztowało jakieś 70 zł, może 60 zł, ale to jest komfort, bo teraz jedziemy do Poznania i teraz zrobimy najważniejszy dla mnie test, czyli test przy około 130, nie, 120 km na godzinę, bo to jest taka prędkość chyba najczęstsza w Polsce i całą drogę będziemy jechać 120 na godzinę w mrozie. Ładowarka pokładowa w tym samochodzie to 11 kW, więc 8 godzin, 7 godzin w zasadzie auto może naładować się do pełna. Pokażę wam jeszcze kluczyk, jak on wygląda. Jest taki, nie pasuje mi do tego samochodu, do tego klimatu, bo kluczyk mi się kojarzy z takim starym samochodem, a auto jest futurystyczne i to mi kompletnie nie pasuje, nie podoba mi się. Tu akurat Kia, to jest ten sam koncern, Kia robi lepsze kluczyki do swoich elektryków. To tak dziwnie wygląda. No właśnie, w tym samochodzie bagażnik przedni tak naprawdę nie istnieje. To jest też kolejna duża wada tego samochodu, bo do przodu to nawet nie zmieścimy za bardzo przewodów wszystkich, biorąc pod uwagę przewód jednofazowy, przewód Type 2, no i adapter V2L, czyli Vehicle to Load, bo ten samochód też może oddawać energię. To mnie cały czas zastanawia, czemu te bagażniki są takie małe. No zobaczcie, tutaj nawet nie wiem, czy ten przewód Type 2 bym włożył, ten, z którego się teraz ładowałem, bez większych problemów. Jest naprawdę malutka przestrzeń. Może w tej wersji z napędem na tył będzie większy, pewnie tak będzie, to zobaczymy w przyszłym tygodniu. Kolejna rzecz, która mnie ciekawi, to czy kamery tutaj w jakikolwiek sposób mogą zamarznąć, bo teraz szyby są pokryte lodem, szronem. Zobaczymy, jak to jest z kamerami, czy kamery w ogóle odczują to, że jest na zewnątrz tak zimno. Nie, jest okej. Z prawej i z lewej strony widać wszystko dobrze. Mamy teraz minus 7 stopni. Czuć to. Pokażę wam jeszcze teraz na szybko moją trasę. To jest po naładowaniu, bo ładowałem się jeszcze w Kątach Wrocławskich wczoraj przez chwilę, a potem bardzo dynamicznie jechałem po górach, 25 kWh. To są wszystkie moje dane od kiedy wyjechałem z Warszawy, czyli 486 km i zużycie 26,3. Cały czas temperatury ujemne i 7 godzin jazdy. No i zobaczymy teraz, ile będzie po naładowaniu do Poznania. Przed chwilą zjechaliśmy z trasy S3 i teraz musimy się przebić na trasę S5 i jedziemy w okolice Leszna. I właśnie ten odcinek, cieszę się, że zjechaliśmy, jedziemy przez takie wioski, bo zobaczcie, jakie piękne warunki tutaj panują. I to jest idealny moment, aż mi się przypomniała wyprawa nasza do Skandynawii i warunki tam były takie same, no bo tam nie sypią solą tak jak u nas, tylko drogi są czarne, tylko sypie się kamyczkami. I tutaj mamy fajną drogę, żeby wam pokazać to samo, co ma Kia, czyli mamy tutaj trzy tryby, cztery tryby w zasadzie do jazdy. Mamy A tutaj się je wybiera na kierownicy. Mamy tryb Eco, Normal i Sport. Całą drogę jedziemy na trybie Eco, ale z ogrzewaniem, widzicie, jesteśmy rozebrani. Ale jak przytrzymamy sobie, to mamy tryb Snow. I tryb Snow powoduje między innymi to, że będziemy mieli napęd na 4 cały czas, widzicie? Teraz cały czas są napędzane wszystkie cztery koła. Nieważne jak mocno dodam gazu, cały czas dwa silniki pracują równo, ale jak zmienimy sobie na tryb Eco, no to zobaczcie, głównie tylna oś napędza, dopiero jak wcisnę mocniej, nie, nawet jak mocniej wcisnę, to nie działa. Tak jest w trybie normal, czyli też głównie tylna oś, a potem jak mocniej wcisnę, to dwie osie. A przy trybie sportowym też jest cały czas tak, że mamy dwa silniki, które działają, tylko z tyłu trochę mocniej. A przy trybie snow one działają cały czas tak samo, więc to jest taki tryb, który mógłbym włączyć, ale już włączam, bo jesteśmy znowu na czarnej, posypanej drodze. Od początku trasy zrobiliśmy 119 km, zużycie 22,3 kWh, bardzo niskie zużycie. Przy jeździe z prędkością 120 na godzinę cały czas na ekspresówce, na S3. I jak jechaliśmy na S3 przy tej prędkości, to mieliśmy nieco ponad 23 kWh, teraz ono spadło. Ale to jest naprawdę bardzo niskie zużycie energii, które pozwoli na przejechanie realne 300 km takim samochodem w takich warunkach przy minus teraz 4 stopni, ale jak wjeżdżaliśmy, było minus 7, więc auto naprawdę ma bardzo dobry zasięg, bardzo niski współczynnik oporu powietrza pewnie to powoduje. No i przede wszystkim też muszę pochwalić auto za właściwości jezdne, bo chyba Damaris już chyba 3 razy ci mówiłem, nie? Że jak fenomenalnie to auto się prowadzi, jak przyjemnie, więc ja mam tutaj bardzo dużą satysfakcję z jazdy tym samochodem. Mam taką małą analogię do tego samochodu. Jak dobrze pamiętacie albo nie pamiętacie, to jakiś czas temu miałem loczki, miałem trwałą, miałem taką fryzurę i to było takie kontrowersyjne. Wielu osobom się podobało, ale wielu osobom też się nie podobało i można powiedzieć, że było 50-50. I podobnie z tym samochodem. Teraz za każdym razem jak z kimś rozmawiam, to ktoś mówi, że albo jest super, albo nie i ja uważam, że Hyundai poszedł trochę w tą moją koncepcję, czyli tego, że ja nigdy się nie boję nowości, dlatego nie bałem się zrobić trwałej, często zmieniam fryzury, często próbuję nowości i generalnie nie boję się zmian. I myślę, że Hyundai też nie boi się zmian, bo poszedł dosyć mocno po bandzie z tym projektem tego samochodu, ale no robi wrażenie. Może się komuś nie podobać, inni go pokochają, ale koniec końców jest to coś nowego i na pewno innowacyjnego na tym świecie. Dojechaliśmy do Poznania. Naprawdę, naprawdę, powtarzałem to Damaris po raz kolejny, jestem pod wrażeniem, już abstrahując od samej jazdy, ale od zużycia energii w tym samochodzie. 22,1 to jest całe nasze średnie zużycie z trasy. 235 km przejechaliśmy i dojechaliśmy do Poznania na 30%. To oznacza, że wszędzie, gdzie jechałem jakimiś ekspresówkami, mógłbym jechać z 20 km na godzinę szybciej, czyli w granicach 140 km, co już było ponadprzepisowe, i dalej bym dojechał. To jest naprawdę bardzo dobre zużycie, jak przy temperaturach od minus 7 do 0. Teraz mamy 0. Słuchajcie, robimy kolejny test. Przyjechałem na 7% na ładowarkę Ionity w Poznaniu. Przyjechałem teraz kilka kilometrów, więc auto jest zimne, jest 0 stopni i zobaczymy, z czym wiąże się ładowanie samochodu z nieprzygotowaną baterią. Nie nastawiałem nawigacji ani nic, po prostu takim zimnym, rozładowanym naszym kolegą Ioniqiem przyjechaliśmy tutaj na Ionity. Ioniq na Ionity.
Jeszcze pokażę Wam całą naszą trasę po naładowaniu. W Kamiennej Górze, tak jak ładowaliśmy, przejechaliśmy 294 km i cały czas jazdy wyniósł 5,5 godziny, czyli moglibyśmy tyle czasu jechać bez ładowania i jeszcze na kilku procentach tutaj dojechać. 23 kWh przy mroźnych temperaturach, więc oficjalnie uważam, że to auto nadaje się jak najbardziej na takie duże mrozy i na podróże. Bardzo przyjemnie się nim jedzie przede wszystkim, no i dobry zasięg. Zobaczcie, minęło 15 minut. Gdybyśmy przyjechali tutaj z podgrzaną baterią, czas ładowania od 10% do 80% wynosiłby 18 minut. Czyli widzicie, jaka jest różnica. Gdyby auto było podgrzane, to byśmy już mieli pewnie w okolicach 70-80%, a przez to, że nie podgrzaliśmy, to mamy dopiero 30. Teraz moc się rozkręciła 140, no a powinno być około 100 kW jeszcze wyżej, ale jedziemy dalej. Mój pierwszy test zakończony. Zrobiłem 1100 km i powiem wam, że sam się tego nie spodziewałem, ale samochód na mnie wywarł ogromne, pozytywne wrażenie. Za chwilę przejdziemy sobie do środka samochodu, ale jeszcze chciałbym wam pokazać, no niestety minus tego samochodu, czyli pojemność bagażników. Otworzymy sobie bagażnik z przodu, który jest bardzo mały. Tutaj niestety nie da się zmieścić nawet przewodu Type 2, takiego grubszego przewodu Type 2, więc widzicie, że tutaj tak naprawdę nawet płynu do spryskiwaczy nie zmieścimy nic. Ale to jest wersja w napędzie na 4 koła. W tej drugiej wersji zobaczymy, może będzie lepiej. Więc tutaj tego bagażnika, tak jak widać, nawet nie używałem. A jak przejdziemy sobie do tyłu, to zobaczymy, że ten bagażnik z tyłu też nie jest duży. I tutaj myślę, że można porównać ten samochód do Tesla Model 3, która jest też podobnym segmentem. Natomiast ten samochód ma pewne przewagi według mnie na tle Tesli Model 3, ale bagażnik, ten próg załadunkowy jest dosyć niski. Wczoraj jak jechaliśmy, mieliśmy taką jedną dużą walizkę plus jedną małą i kilka takich toreb, to już było ciasno i trzeba było rzeczy przekładać do kabiny. Poza główną przestrzenią mamy tutaj jeszcze taki schowek na dole, który też jest mały i mamy tutaj adapter do oddawania energii, przewody, gaśnica i zobaczcie, to też jest tutaj ledwo wciśnięte. Chyba jest źle to zrobione w ogóle. O, teraz będzie lepiej. No i to jest cały nasz bagażnik. Nie mamy tego bagażnika pod spodem i tutaj uważam, że Tesla Model 3 akurat w tym przypadku jest bardziej pojemna. Natomiast przejdźmy sobie teraz do środka samochodu. Tutaj w środku czuję się bardzo dobrze i uważam, że ten samochód jest jakby z nowej epoki, dlatego że ma akustyczną szybę, ma bardzo wygodną kierownicę, ma szeroki, bardzo duży rozstaw osi, prowadzi się bardzo dobrze, jest niski współczynnik oporu powietrza i to w połączeniu z tą pozycją za kierownicą, która jest bardzo wygodna, to co zawsze lubię i cenię sobie, czyli podłokietniki na prawej z lewej strony na tej samej wysokości, możliwość chwycenia w ten sposób oto kierownicy. Tutaj te przyciski na kierownicy są na początku skomplikowane, ale można się do tego przyzwyczaić. Ja dużo Kiją jeździłem, więc jakby dla mnie to nie było obce i szybko się do tego przyzwyczaiłem. Mamy też tutaj za kierownicą manetki do zmiany poziomu rekuperacji. No i to, czego nie lubię tutaj, no to jest ta wajcha. Uważam, że lepiej było, żeby tu były jakieś subtelne przyciski, a nie taka gruba wajcha. To samo ostatnio widzieliście w Kii EV9. No i przycisk start-stop. Brakuje mi w tym samochodzie tego, żeby samochód sam się uruchamiał, kiedy wchodzę, wciskam hamulec i naprawdę podczas tego mojego kilkudniowego testu i przejechania ponad 1100 km Miałem chyba 4 albo 5 razy taką sytuację, że wysiadłem na stacji ładowania, wszedłem samochód dookoła, bo port ładowania jest z tamtej strony i nagle piszczy mi samochód, że nie wyłączyłem go. Jak go nie wyłączyłem, nie otworzę portu ładowania, nie otworzę innych drzwi, muszę wrócić naokoło samochodu, wcisnąć ten przycisk i dopiero wtedy odblokowują się drzwi. Więc to jest taki minus, uważam, że to jest jeszcze mały element do poprawy. No i lusterka. Lusterka, do których nawet po 1000 kilometrów się nie przyzwyczaiłem. Jest już lepiej. W trakcie jazdy i na autostradzie jestem w stanie oszacować mniej więcej odległości, dlatego że pojawiają się tutaj takie kreseczki. Ja zrozumiałem, może pokażę wam to tutaj z prawej strony, że ta pierwsza kreseczka na dole oznacza taką jakby granicę naszego samochodu, czyli jeżeli jakikolwiek samochód z tyłu jest tutaj poza tą linią, to oznacza, że jak zmienimy pas, to w niego uderzymy, a jeżeli jest za tą linią, to możemy bezpiecznie zmienić pas ruchu, ale i tak już będzie to tak na styk. Tam jest też druga linia widoczna na górze i ta druga linia to jest taki bezpieczny odstęp, czyli jeżeli samochód jest za tą linią, to mamy mnóstwo miejsca i możemy śmiało zmieniać pas ruchu. Do tego się przyzwyczaiłem, już później na autostradzie byłem w stanie zmieniać pasy bez odwracania się w ten sposób, żeby się upewnić, ale podczas parkowania to jest największy ból. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy jakby stały obraz. W normalnym samochodzie, kiedy parkujemy, możemy się powyginać, zobaczyć sobie, na przykład wychylić się, zobaczyć krawężnik. Ta perspektywa nam się zmienia, a tutaj ta perspektywa jest stała. I też jeden duży minus tej kamerki, bo już abstrahując od tego, że ja nie lubię kamerek zamiast lusterek, ale jak już tutaj są, to uważam, że ten ekranik powinien być bardziej wygięty w moją stronę, dlatego, że on jest pod bardzo dużym kątem, więc to też mnie do końca pasuje. Wiem, że pewnie producentowi chodziło o to, żeby to było jak najbardziej przyklejone do szyby tutaj, żeby to jakby sprawiało wrażenie zwykłego lusterka, ale dla mnie ten kąt mógłby być tutaj bardziej, powiedzmy, w moją stronę, żeby lepiej było ten obraz widać. Tam jest ok, bo tam patrzę tak naprawdę na wprost, a tutaj patrzę pod dużym kątem, więc to jest też mało komfortowe. Ja wam z czystym sumieniem polecam standardowe lusterka. Mają wtedy, ma samochód większy opór powietrza, ale myślę, że o wiele łatwiej i bezpieczniej będzie. Kiedyś słyszałem od kogoś, jakiegoś mojego klienta czy widza, który prowadzi firmę transportową, że w ciężarówkach kupowali w tych nowych ciężarówkach, ciągnikach siodłowych kupowali kamery i wtedy szkodowość im wzrosła, dlatego że o wiele trudniej jest z tym manewrować. I potem właśnie we flocie ciężarówek powymieniali wszystkie kamery na zwykłe lusterka i wtedy faktycznie ta szkodowość się znowu zmniejszyła. Myślę, że tu będzie tak samo i sam miałem nieraz obawy, czy najadę na krawężnik felgą, czy nie zahaczę i po prostu jak taka sierotka wychylałem głowę przez okno i patrzyłem, czy na pewno dam radę. To są takie jakby najważniejsze rzeczy w tym samochodzie. Poza tym materiały wszystkie są delikatne, bardzo przyjemne. Tu mamy takie 4 diody, które też między innymi komunikują nam poziom naładowania samochodu. Jak przyjedziemy rozładowanym samochodem, to tylko ta jedna miga i tak potem jak się naładuje, to jest do pełna. Więc też taka mała ciekawostka. Mnóstwo przestrzeni, ładowarka indukcyjna. Niestety Apple CarPlay i Android Auto nie działają bezprzewodowo, trzeba podłączyć się za pomocą USB typu A. Poza tym mamy jeszcze tutaj dwa schowki Dwa schowku, dwa porty USB-C, z tyłu mamy jeszcze dwa porty USB-C. No i też mało intuicyjne, tak jak lusterka, jest to, że tutaj otwieramy szybę. Za każdym razem jak płaciłem na autostradzie, to tak szukałem tutaj i dopiero później musiałem się do tego przyzwyczaić, że to jest tutaj w tym miejscu. Tu generalnie panuje minimalizm i to mi się podoba. Jest naprawdę tutaj bardzo przyjemne. No i teraz tył. Fotel ustawiony pode mnie i to, co jest dużą zaletą tego samochodu, zarówno i w prowadzeniu, jak i w siedzeniu w samochodzie, w przestrzeni kabiny, to jest to, że mamy tutaj bardzo duży rozstaw osi i to, że mamy tutaj dużo przestrzeni. Zobaczcie, fotel jest ustawiony pode mnie z takim naprawdę dużym komfortem, a ja z tyłu mam jeszcze z jakieś 10, może z 12 centymetrów przestrzeni między kolanami, więc można się tutaj wyłożyć fajnie i nawet trzeba się wyłożyć, jak ktoś jest wysoki. Ja mam 1,85 m. Jak usiądę normalnie, to tutaj głową zahaczam i moją bujną czuprynę sobie niszczę, więc ja bym się musiał tutaj lekko schylić, ja akurat tutaj z tyłu nie jeździłem. Mamy podgrzewane fotele też z tyłu, podłokietnik i jest tu bardzo komfortowo, poza tym, że jest auto ścięte, no ale przez tą aerodynamikę. Zawsze coś jest kosztem czegoś. Mamy tutaj też w tej opcji przyciemniane szyby, co powoduje, że jest tutaj też tak bardziej kameralnie. No i mamy tutaj mnóstwo schowków w drzwiach. Ta stylistyka jest taka naprawdę oryginalna. Mamy trochę materiałów, trochę plastików, ale jest tu naprawdę bardzo przyjemnie i nie spodziewałem się naprawdę, że samochód zrobi na mnie tak pozytywne wrażenie. Samochód, który testowałem, jest na 20-calowych felgach i wczoraj jak jechałem z Poznania do Warszawy, to pozwoliłem sobie przetestować go w takiej ekstremalnej jeździe. Mnóstwo przyspieszeń, duże prędkości, maksymalne zużycie energii, jakie udało mi się wykręcić, to było 33,3 kWh na 100 km. Duże? Może i tak, ale przy dużej ilości przyspieszeń i przy dużych prędkościach uważam, że zużycie jest całkiem ok, bo jesteśmy w stanie bez problemu zrobić ponad 200 km jadąc z dużymi prędkościami i przyspieszając. Jak pojedziemy spokojnie, to całe zużycie na mojej trasie wynosi około 22 kWh i wiem, że tym samochodem nawet w takich zimnych temperaturach jesteśmy w stanie bez problemu zrobić 300 km. To co widzieliście zresztą z filmu. Ja wam dziękuję za oglądanie tego testu, no i czekajcie na kolejny test kolejnego Ioniqa z napędem na tył, a to już za parę dni, paręnaście dni zobaczycie na kanale i wtedy zrobimy sobie porównanie z Teslą Model 3 i zobaczymy, który samochód mniej zużyje energii. Dzięki, cześć!